Witam, szanowny kanał graczy Rivid z tej strony, witajcie, moi drodzy, w kolejnym poradniku do Path of Exile. Tym razem będziemy atakowali Glacial Hammerem, czyli właściwie umiejętność, która mrozi wrogów i mrozi w obszarze, i mrozi, mrozi bardzo skutecznie. Powiem wam, że świetnie mi się grał tym gościem. Grało, ponieważ Bóg Lagozy, ja to mówię, zabrał tą postać na standard niestety, ale na to zdecydowanie nie zasługiwała. Szkoda, żałuję bardzo, ale pokażę wam mniej więcej, jak to działa. Słuchajcie, odpalamy Herald of Ice, czyli buff do obrażeń mrozu. Odpalamy również Hatred, czyli konwersję obrażeń fizycznych na mróz. I oczywiście Warlord's Mark, uwielbiam tą klątwę Warlord's Mark z Blasphemy, czyli innymi słowy fajna wysysarka życia i many i otrzymujemy w taki sposób Endurance Charge. Ale moi drodzy, w momencie, kiedy odpali nam się jeszcze Cast When Damage Taken, będziemy mieli jeszcze Blood Rage'a, który tutaj jest zdecydowanie niesamowity, dostajemy Frenzy Charge wtedy i atakujemy naprawdę mocno. Z tymi buffami włączonymi mamy ponad 8000 dipsa, z Frenzy Charge'ami no podchodzimy pod 9-10 tysięcy, tak więc naprawdę fajnie, w obszarze zaznaczę. Tak więc przejdźmy się tutaj szybko, jesteśmy na Merciless Ledge. Tutaj no to będzie mega prosta sprawa, tak naprawdę weźmiemy sobie kilka stworów, żeby zobaczyć więcej, jak to działa. W taki sposób czyścimy mapki. Tak więc jedno uderzenie, no ale w przypadku tej mapy akurat i to się fajnie wszystko niszczy. Tak więc powiem wam, <laughs> czysta przyjemność tak naprawdę. Nie używamy tutaj Overload na żywioły z tego względu, że musielibyśmy naprawdę bardzo dużo punktów wrzucić na trafienie. Postanowiłem, że zdecydowanie lepiej będzie wrzucić tutaj punkt do, no, że zawsze trafiamy, prawda? Chodzi tutaj oczywiście o punkcior Resolute Technique, że nie zadajemy obrażeń krytycznych, ale zawsze trafiamy. To jest mega sprawa. No i oczywiście jesteśmy teraz na poziomie 67 Inkwizytora i naprawdę świetnie to działa. W szczególności, że od razu wam tutaj powiem, muszę wam właściwie to pokazać, użyjemy sobie tej flaszki. Jak widzicie, tu się pojawiają takie krzyże, to jest poświęcona ziemia. Na tej poświęconej ziemi otrzymujemy regenerację życia 4% dodatkowe, 4% na sekundę, czyli jest naprawdę nieźle. W momencie, kiedy otrzymamy obrażenia albo zabijemy kogoś, tak więc zabiliśmy tu, powinny się już takie krzyże pojawić. Mamy 25% szansy na to. Jest to całkiem nieźle, ponieważ w późniejszym okresie, jeżeli chodzi o inkwizycję, Moi drodzy, tu wzięliśmy sobie te dwa punkty, Elemental Damage i Sanctify, to jest właśnie to, co nam rzuca Consecrated Ground. A później będziemy mieli 40% zwiększonych obrażeń, czyli wyjdziemy poza, daleko poza 10 tysięcy i będziemy mieli redukcję many o 50%, moi drodzy. To jest mega sprawa, bardzo silna kwestia. I jeżeli nie używamy krytyków, moi drodzy, to w tym momencie możemy iść tutaj na zmniejszenie obrażeń od żywiołów potworów. I tu, albo tutaj na szybkość ataku, zdecydowanie. Moi drodzy, jeżeli chodzi o drzewko umiejętności, to tu krążymy wokół Templara. Mamy tutaj wszystko, co nam potrzeba na HC, zdecydowanie na HC. Jeżeli gracie na softcore, to polecam wam zastartować z tych punktów tutaj na Elemental Damage i Melee Damage. I przedyskutujmy jeszcze Amplify. Ja wziąłem te dwa punkty tutaj z tego względu, że Herald of Ice to jest umiejętność AOE, czyli zwiększamy tutaj obrażenie i zasięg tego czaru, tej aury właściwie. I powiem wam, że w tej konfiguracji bardzo fajnie zbiera te wszystkie stwory przy jednym uderzeniu. Więc możecie się zastanowić, czy dobrze się czujecie z tymi dwoma punktami tutaj. Rozwijamy po lewej stronie jeszcze obrażenia od mrozu tutaj, zwiększone obrażenia przy trafieniu zamrożonych przeciwników, co jest naprawdę fajne. No i większa szansa na zamrożenie. Jeżeli chodzi w ogóle o rozwój tego drzewka, to ja, jeżeli chodzi o HC, to mam zamiar wejść tutaj na Armor Mastery, wejść Warrior's Blood, weźmiemy i Hearts of the Warrior w tym przypadku. No i myślałem, żeby pójść w Juggernauta i wziąć tutaj jeszcze troszkę życia, jeszcze troszkę armoru, zdecydowanie pod HC. Jeżeli nie gracie HC, to rozwój drzewka możecie porzucić właściwie przy takiej konfiguracji, wziąć tu jeszcze Endurance z tej strony i Endurance Charge z tej strony. Tutaj jeszcze Jewel Socket możecie się udać właściwie z tego punktu bardziej na północ. Możemy wziąć Frostwalkera i przejść tutaj przez doty na życie i zatrzymać się na buffie na cold damage i na zamrożenie. Dlatego, że softcore, no jeżeli zginiecie, nie ma to żadnego znaczenia tak naprawdę. Jedynie exp, no ale będziecie mieli straszne obrażenia i będzie właściwie wszystko zamrożone non-stop. To mogę wam powiedzieć, że już jest tak teraz. Tak więc jest to fajny build kontrolny, powiem wam, ale powiem wam jeszcze jedną rzecz, że jeżeli nie mamy Resolute Technique, będziemy się strasznie męczyć. Musimy jak najszybciej tutaj dojść, żebyśmy zawsze trafiali przeciwnika. To daje nam naprawdę niezłą przewagę. Bez tego w tej konfiguracji mamy dość mało szansy do trafienia, jakieś 86%, czasami spada do 82%, I tak dalej, więc powiem wam, że Resolute Technique jest tutaj, wow, lepszą opcją niż Overload, zdecydowanie. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Przejdźmy jeszcze do ekwipunku. Polecam wam Cameria's Maul. Jest to jednoręczny młot, który ma buffy do obrażeń od mrozu i zwiększa nam o 36% w tym przypadku cold damage with weapons. Świetny, świetny młotek, naprawdę genialny. Ja tu jeszcze wrzuciłem sobie Tasalio's Sign, czyli mamy sobie 5% szansy na freeza. Dodatkowo. I oczywiście jakieś drobne obrażenia, redukcja przymrożenia na nas o 20%. Tak więc jest naprawdę, naprawdę ciekawie. Jeżeli chodzi o połączenie umiejętności, to jest standardowo Leap Slam z Blood Magic i Faster Attacks. Tutaj przy tym przypadku mamy Glacial Hammer połączony z Weapon Elemental Damage, z Melee Physical Damage, z Melee Splash. To jest bardzo ważny kamień dla Glacial Hammera, z tego względu, że on powoduje właśnie, że wszystkie stwory w okolicy obrywają obrażenia od mrozu i ich przymraża albo zamraża, więc mega sprawa. Melee Splash obowiązkowo, w szczególności po zmianie na tym kamieniu daje niezłego buffa. No i Faster Attack, żebyśmy bardzo szybko trafiali stwory. Tak, to jest piątka, 5L, to jest taka konfiguracja. Tutaj mamy Immortal Call z Blood Rage, bardzo polecam, żeby uzyskać Frenzy Charge i rozwalać wszystko w bardzo, bardzo szybkim tempie. Molten Shell i oczywiście Cast When Damage Taken. To są takie, to jest klucz tak naprawdę, no i oczywiście Glacial Hammer. Ja tu mam jeszcze Stone Golem podłączony z Blood Magic, Fortify i Minion Life. To jest naprawdę fajna sprawa, fajna konfiguracja. No i to jest właściwie, to jest klucz. To są takie trzy właściwie najważniejsze rzeczy. Z Leap Slamem również jak najbardziej polecam. Tak więc to wszystko, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam pomysł się spodoba, w szczególności, że naprawdę świetnie się gościem rozwala. Właściwie wszystko. Powiem Wam, że bossy również w bardzo fajny sposób padają. Tak więc dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, na razie. Hej.